Jeszcze na chwilkę wracając do tematu rakiet kosmicznych. Czytałem właśnie ostatnio biografię Elona Muska i słuchałem wywiadu z człowiekiem, który pracował w SpaceXie i on mówił, że tam w C++ wszystko robią. Całe oprogramowanie rakiet jest po prostu w C++ napisane. Jest to szybki, wydajny język, mimo że on zna lepszy język, który by się bardziej sprawdził, ale co z tego, jeśli już zaczęli w tym pracować w C++, mają dużo programistów z tego języka, sprawdza się on, więc po co zmieniać po prostu?
No tak, właśnie to jest to, że jak już zainwestujesz w jakąś technologię, to musisz mieć mocny, mocny powód do zmiany, tak? Jeżeli oni by stwierdzili, że jak napiszą to w Javie, to rakieta nie będzie spadać, a w C++ spada, to pewnie by zmienili, ale jeżeli nadal im to działa, no to jak najbardziej właśnie, no tutaj wybiera się jednak to, co działa na koniec dnia.
Dokładnie, dokładnie. Biznes patrzy tak całościowo na cały świat programowania, a nie tylko tak wybiórczo, że jest nowszy, fajniejszy, lepszy, szybszy język, to weźmijmy go. No nie, też ważne jest to, czy mamy programistów w odpowiedniej ilości na rynku, którzy ten język znają. Ważne jest to, że mamy swój system już napisany w języku, który się sprawdza.
Można sobie o tym pomyśleć tak, że właśnie w większości firm no to CEO to nie jest programista, tak? I on patrzy na słupki z pieniędzmi, tak? I on liczy kasę tak naprawdę, bo prowadzi duże przedsiębiorstwo, które ma być dochodowe. Więc tutaj się liczy ten taki właśnie efekt, żeby to dało się zrobić szybko, bo od szybkości programistów zależy to, czy firma uzyskuje przewagę konkurencyjną i właśnie czy łatwo znaleźć ludzi, czy łatwo kompetencje, tego typu rzeczy, tak, a nie atrakcyjność, która może być inaczej postrzegana przez ludzi z branży, bo na przykład właśnie jakiś język jest fajny, bo coś tam daje, czy jakaś technologia jest fajna, bo coś tam daje, to nie zawsze od razu przekłada się, że to ona jest dobra do wykorzystania.
Dokładnie.